Siemanko, cześć, tutaj Wojtek z Fifa dla Beki. Zapraszam Was dzisiaj do odcinka, jak będziemy odbierać nagrody za Mistrzostwa FUT i Division Rivals. Ciekawe piki możemy trafić, takiego Pogbę na przykład, którego bym chętnie przygarnął. Fabiana na przykład, ale nie wiem, czy on jest jakąś taką grywalną kartą. Pokażę Wam na początku skład. Skład wygląda tak, ale klikamy ławkę i jest taki Ryan Kent, który wchodzi za Lozano i tutaj gram formacją 4-2-2-2. Palacio z Kentem na napadzie, Czerwienia z Mkhitaryanem na SPO, Duncan z Nainggolanem na SPD. Tak to wygląda w meczu. Drużyny tygodnia możemy zobaczyć, to możemy zobaczyć. No nie obraziłbym się na przykład jeszcze z Maximen, z tego Pogby, z Lacazette. Co to jeszcze jest? No reszta to takich. No ale to są nagrody za S1, więc wątpię, żeby tu coś było ciekawego. No ale zawsze mamy paczkę, mamy drugą paczkę. No i mamy pika. A to otwieramy pika, uwaga, uwaga. No właśnie, o właśnie. Tragedia, tragedia. Lorisa trafiliśmy, bardzo proszę. No jego wybieramy, tego pana. Najlepszy overall. Teraz odbierzemy sobie od razu dwie paczki za 50k, o ile się nie mylę, wow. Dwie wybiedne paczki. Tak, dwie paczki za 50k, wow. No dobra, otwieramy pierwszą. Paczka za 5k. Ruben Peña, 80 overalla. No, mogło być lepiej. Następna taka sama paczka za 5k. To jest niewybiedna. Marco Roja. I duplikat sprzedajemy Chelsea. No i teraz ciut lepsza paczka. Kramaric 82, blisko tych banerów. Aouar, Mount, a to samych piłkarzy, to dobra paczka była. Mogło być coś lepszego. Jezu, są cztery takie paczki. No dobra, to otworzymy na początku mega paczkę. Sirigu. Są banery 84. Coś jeszcze w tej paczce, czy coś? Nie.
No dobra, to wysyłamy to do klubu. To sprzedajemy. A ja, bo to jest paczka rzadkich kart. To jest coś innego. O, i farm. O, i Banega, lol. 86. To jest niewymienna. Przyda się na pewno do jakiegoś SBC. No dobry traf, dobry. Nawet bardzo dobry. Wysyłamy to do klubu. Następna paczka rzadkich kart. Nainggolan 83. Ja mam Nainggolana na skodzie, ale z Interu. Będę mógł go wymienić i sprzedać. No i teraz dwie paczki za 50. Ja jestem ciekaw, czy coś się uda trafić. Nie ma żadnych eventów, ale może jakiś Cristiano Ronaldo, Kylian, Neymar. Albo Sergi Roberto 83. No i Morata. I TH! Jest walkout. 86, wow. No a to szkoda, że nie jakieś 2 tygodnie wcześniej. Albo tydzień. No i zaraz ostatnia paczka. Uwaga, uwaga. No nie, ta paczka fatalna paczka. No, bywało lepiej, bywało lepiej. Bywało lepiej. Następnie, co do składu chcę zmienić właśnie Nainggolana i kupić urodzinowego Bernarderskiego. Tylko ciekawe, czy mnie stać teraz na niego. Wątpię. Urodziny, gdzie to jest? Urodziny jest. No nie, ale niewiele brakuje. Niewiele brakuje. Jest szansa, że go kupię na tą ligę weekendową. No i tak, i to tyle chyba. To tyle. Nagrody. No ten Banega dobry, ten pik beznadziejny, no ale to tylko jeden pik był, więc... No więc za dużo bym nie oczekiwał. Jego tego pana trafiliśmy. O tego. Giermę. Z Lokomotiwy Moskwa. No i trafiliśmy tego, ale z paczki. Panek 86. No więc tak, ja trzeba skończyć, więc dzięki za oglądanie. Na razie, cześć, siemano.